Cześć wszystkim, z tej strony Halo Valo, a przed Wami odcinek z gry Valorant. W tym materiale pokażemy Wam kilka najważniejszych boostów oraz granatów, dzięki którym będziecie mogli zaskoczyć przeciwnika i stworzyć własną niepowtarzalną taktykę. Dziś pod lupę weźmiemy mapę Haven, która charakteryzuje się trzema bombsite'ami, co umożliwia nam grę na wiele różnych sposobów. Do pierwszego boosta potrzebujemy Sage, która stworzy ścianę na wysokości dachu budynku po prawej stronie od miejsca odrodzenia atakujących. Następnie za pomocą granatów Raze, skoku Jett lub teleportu Omena wskakujemy na ściankę. Z tego miejsca jesteśmy w stanie widzieć całe wejście na bombsite B. Z kolei na samym bombsite przeciwnik praktycznie nie jest w stanie zobaczyć tak oddalonego gracza, przez co niczego nie spodziewając się dostaje kulkę i ginie. Kolejny boost to ścianka Sage postawiona bardzo blisko poprzedniej, w samym rogu miejsca, które widzicie. Stojący na niej gracz jest w stanie zobaczyć cały long przed bombsite'em A. To, co teraz widzicie, nie jest może boostem, ale ściana postawiona w tym miejscu otwiera nowe możliwości graczom na bombsite C. Snajper widzi tylko głowy wychylających przeciwników, którzy z kolei praktycznie nie są w stanie dostrzec celującego w nich obrońcy. Raze za pomocą swoich granatów również jest w stanie wskoczyć na trudno dostępne miejsca na mapie. Na przykład tutaj, w łączniku między bombsite'em A a przejściem na bombsite B oraz miejscem odrodzenia. Lub tutaj, nad wejściem do tuneli, lub inaczej mówiąc shorta przed bombsite'em A. Przejdźmy teraz do granatów Brimstone'a, od razu zaczynając mołotowem na okno bombsite'u A. Sam granat leci trochę czasu, ale daje dodatkowe kilka sekund bez snajpera w oknie. Stając tutaj, w rogu miejsca odrodzenia i celując w to drewienko na dachu budynku przed nami, jesteśmy w stanie spalić wnękę przed bombsite'em B, w której przeciwnicy czasami lubią się ukrywać. Bardzo ważnymi granatami są również toksyczne smoki Viper, które mogą być włączane i wyłączane. Pierwszy z nich to smoke na okno bombsite'u A z longa. Granat ten blokuje całkowicie wizję z okna i co najważniejsze, daje dodatkowe kilka sekund na bezpieczne zaplantowanie spike'a. Kolejnym ciekawym granatem jest smoke na zajęcie bombsite'u A, który całkowicie odcina dostęp z shorta i lewej strony bombsite'u.
Łącząc to z mołotowem Brimstone'a na okno, daje nam to możliwość zaplantowania spajka po prawej stronie bombsite'u. Chcąc zająć mida i przejść drzwiami na bombsite C, może nam pomóc w tym Viper, rzucając smoke'a, który całkowicie odcina wizję z drzwi bombsite'u B. Kolejnym przydatnym smoke'iem Viper jest smoke na longa przed bombsite'em A. Jeżeli chcemy bezpiecznie przedostać się do shorta lub po prostu zająć longa, bardzo nam się przyda ten granat. Jeszcze na sam koniec przejdziemy znowu do Raze, która może użyć granatu, wchodząc do wnęki na longu przed bombsite'em C. Rzucony granat wybucha po lewej stronie wejścia na bombsite, w którym przeciwnicy czasami się chowają. Podsumowując, jeżeli gracie razem z kilkoma znajomymi, chcecie zaskoczyć przeciwników lub po prostu taktycznie rozegrać rundy, te granaty i boosty to podstawa. Wykorzystane wszystko razem czasami jest w stanie przesądzić o losach gry. Nie przedłużając, dzięki za oglądanie. Jeśli materiał się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i komentujcie. Do zobaczenia!